Siema, dziś wam pokażę nowy nabytek, czyli moją prasę z John Deere'a. Na początek. Tu mam takiego Claasa z, wiecie, prasą. I akurat będę robić dziś baloty w tym odcinku. Pokażę wam trochę tą prasę. Tu jest otwierane z tyłu, ale to wiecie, jak przy każdej belarce. To jest obniżane tu i podwyżane. Tu jest taki korek w razie by się złamał zaczep przy ciągniku. I co mam więcej wam pokazywać? No chyba nic, prawda? Tutaj John Deere 854. To jadę dalej. Jadę tak, jadę. Wiecie, no. Jak przy każdym ciągniku jest zaczep, to prasa musi być podłączona, prawda? Wiem, może gadam głupoty, ale jadę dalej. O! Pełna prasa. Jadę dalej. Tu mam, jak widzicie, już New Hollanda przygotowanego na zbieranie balotów. Tam przyczepę mam jeszcze, tą fligi jeszcze nie przygotowaną, ale przygotuję poza odcinkiem, w sensie na przecinku odcinka. Albo nie, w sumie nie. Jadę dalej, bo tu gadam. A jak się gada, to za dużo się nie dzieje.